Dzień dobry drodzy widzowie, jestem SarusG, to jest mój pierwszy odcinek z nowej serii na kanale, a dokładniej z The Forest. Ogólnie zaplanowałem sobie w taki sposób, że zacznę serię z The Foresta, żeby potem jak skończymy, zacząć serię z Sons of the Forest. I teraz tak, miało nie być nowych serii. Były dwie i niestety, ale muszę je przedwcześnie zakończyć. Zapytacie dlaczego. Co po niektórzy pewnie widzieli mój, moje posty, mój post dokładniej bardziej, yy, odnośnie tego, że musiałem zresetować kompa, całkowicie zinstalować od nowa Windowsa. Dlaczego? No ogólnie ze względu na to, że coś mi się zaczęło dziać z komputerem, że odpalałem gierkę, miałem w niej nie dość, że mało F P S-ów, to jest raz, to jeszcze wywalało mi blue screena po jakiejś minucie grania. Byłem zmuszony wtedy właśnie zrobić reinstall Windowsa i przy okazji właśnie niestety stracić save. To nie wiedziałem, że CurseForge, jak założycie kompo na nim, to po prostu myślałem, że on w chmurze zapisze nasz, moje, wiecie, mody, które używałem. A okazało się, że jednak to tak nie działa. Więc straciliśmy save'a z Minecrafta, tak? No niestety unlucky. <clears throat> Więc seria z Minecrafta niestety się skończy wcześniej. Ale żeby nie było, dla tych, co lubili oglądać Minecrafta na moim kanale, yy, możliwe, że po The Forestie albo po Sons of the Forest jeszcze się yy, zobaczy, jeszcze się pomyśli. Zaczniemy serię z Minecrafta, tylko jakiegoś innego moda. Yy, szczerze powiem wam, że też już jak jeszcze miałem git wszystko z kompem, to ogólnie coś mi się zaczęło nie podobać w tym modzie. Dlaczego? Nie miałem po prostu na niego pomysłu. A, właśnie, zapomniałem dodać kamerka. Mamy kamerkę, jest kamerka, widzowie. Na razie mam ją przez y, taka, jakby to zrobić, powiedzieć. Po prostu mam kamerkę z y, telefonu. Znalazłem sposób na necie na właśnie taki, y, na kamerkę z telefonu. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie nic się psuło, nic nie będzie mi, wiecie, rozwalać kamerki, tak jak jakiś czas temu. Gdzieś tutaj będziecie mieli pokazane na ekranie. Bardziej gdzieś tutaj, tak o. Będziecie mieli pokazane na ekranie, jak wyglądała moja kamerka z y, czasów Arka. Więc no, nie była zbyt no, zachęcająca, jak widzicie. I mam nadzieję, że ta będzie dobra. Mam nadzieję, że to będzie teraz git. Profil, jak widać, mam bardzo strasznie dobry. Twarz. Ale nieważne. Najważniejsze jest to, że jest kamerka, jest odcinek. A teraz jeszcze kolejna sprawa. Dlaczego zakończyłem kolejną serię, czyli Seven Daysa? Mało i tak to oglądał tę serię. Dosłownie garść z was się interesowało tą serią. No to Seven Days zakończył się dlatego, że chmura Seven na Steamie coś mi nie chciała zbytnio współpracować ze mną, no nie? Nie trafiłem. Nie chciała ze mną współpracować, przez co byłem zmuszony niestety poddać się, bo nie, po prostu nie cofnę tego. Chyba nawet nie ma na Seven Daysa chmury na Steamie.
I słuchajcie, mała rada. Jeżeli chcecie, macie jakieś ważne save z gier i chcecie robić reinstall, to pamiętajcie, co najmniej szesnaście gigabajtów pendrive i wgrywacie wszystko na pendrive'a bądź dysk przenośny. Naprawdę to wam uratuje bardzo dużo ważnych plików, które możecie stracić przez głupotę. Więc nie chcę, żebyście, nie wiecie, siebie obwiniali za takie błędy, dlatego ja was informuję, uczcie się też na moich błędach. Tak, tak. No, a teraz zabierzmy się do grania, ogrywania. Jesteśmy fajnie, bo ogólnie to jest moje drugie podejście do nagrywania The Foresta. Dlaczego? Ym, okazało się, że znów po reinstalu nie sprawdziłem wszystkiego dokładnie i okazało się, że wszystkie ścieżki dźwiękowe, czyli gry, mojego mikrofonu i tak dalej, i tak dalej, wszystko było w jednej ścieżce znowu. Fajnie, co nie? No właśnie, też się ucieszyłem, ale spoko. Zaczęliśmy dosłownie w tym samym miejscu, co właśnie wtedy nagrywałem, więc jestem zadowolony. I zaczniemy odcinek z grubej rury, że tak to ujmę, czyli pójdziemy od razu na start po Modern Axe. To jest bardzo, bardzo blisko. Rozbierzmy na razie te wszystkie rzeczy wokół. Ile mam tego napojów? Siedem. Dobra, będziemy mieli napoje na dole na pewno. W jaskini w sensie. Bierzmy sobie teraz tutaj nasze ładunki wybuchowe. O, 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 flary. Flary też się przydadzą jak najbardziej. Dlaczego The Forest? No to sobie ogólnie kminiłem, jaką grę by tutaj dla was nagrać, żeby was zaciekawiła, żebyście się nie nudzili i która, ben, którą będę ogarniał po prostu i nie będzie się nudno, tak? I pomyślałem, myślałem, myślałem i tak szczerze wam powiem, nawet sprawdzałem w chat G P T, no nie? Jakie gry są teraz częściej oglądalne, żebyście, wiecie, wiecie, żebyście wy też nie mieli jakiegoś takiego, czegoś takiego, że oglądacie mnie, nie wiem o co chodzi i jest nuda. Już nie chce się wam oglądać, nie? Ehm, dobra, gdzie tu jest te wejście? Gdzie tu jest te wejście? O, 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 świnka. Tam. Mamy go. Jeszcze też mi się udało jednak złapać. Dobra. Ym. No i ogólnie sprawdziłem, jakie tam gry są popularne aktualnie, najczęściej oglądane. I okazało się, że The Forest, Sons of the Forest polecą mi też inne gry, które nie, mi zbytnio nie przypadały. Bądź też nawet Minecrafta polecą, nie? A ja domyślam się, że na razie od Minecrafta, znaczy inaczej. Minecraft całkiem dobrze się przyjmował akurat na moim kanale, ale stwierdziłem, że bez przerwy łokowanie jednego tematu, czyli Minecrafta, będzie takie zniechęcające dla was, dla was za chwilę, tak? Dlatego wymyśliłem, że po prostu... Na zdrowie. Um, dlatego wymyśliłem po prostu, że nagram odcinek z The Foresta. Nie był aż tak nisko w tej tabeli, że tak to ujmę. A ja ogólnie lubię grać The Foresta.
Dobra, leży już. Weźmy od razu sobie palaka i szmatki i sobie zróbmy z tego palaka i go spalmy. To będzie przynajmniej zbroja dla nas. A, i jak coś wchodzicie do tej jaskini, idziecie cały czas przed siebie i zaraz będziecie, teraz, od teraz followujcie co robię. Nie idziecie w prawo, idziecie cały czas prosto. Nie skręcacie nigdzie. Ja wam powiem, pokażę dokładnie, gdzie macie siekierę Modern Axe, czyli chyba najlepszą siekierę w danej grze. Tak. Bo musimy chwilę poczekać. Czy nam tutaj ziomeczek przepali. Weźmiemy sobie z niego kości. Mamy. Ile mamy kości? Idealnie. No i dobra, jazda. Idziemy przed siebie. Tutaj możecie rozwalić. Dobra. Tutaj możecie sobie rozwalić, żeby wziąć linę. A ja mam ich pełno. No. Już. I, i, i co? I idziemy prosto. Czekajcie. Widzicie, to jest to miejsce. Jak słyszycie, już tam dam fapacz wieloręki się odpala. Ale do niego nie idziemy spokojnie. No jeszcze nie. Przynajmniej jeszcze nie. Tam już widać ziomeczka, już na nas leci. Wróć. Weźmy sobie od razu podpalmy tę siekierkę. Ojej. Dziwne, że się nie podpala. Zblokowałem się. Ups. Proszę bardzo, mamy tutaj już naszego, naszych dwóch ochotników dokładniej. Weźmy ich sobie taką na kubkę rzućmy. Róbmy polaczka. Podpalmy. I w tym czasie co oni się będą przepalać tutaj nam. Czy nie? To my sobie możemy pozbierać szmatki. Takie oto właśnie bagaże, nie wiem co to jest, takie pudełeczka, nazwijmy to, dają nam szmatki. Po dwie szmatki, więc jest całkiem spoko, bo ogólnie one są bardzo przydatne. Nie widzę? O. Jeżeli będziecie chcieli, to, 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 to możecie w komentarzach napisać, czy wam, wiecie, rozjaśnić ekran, czy jest w porządeczku. Możecie mi to napisać w komentarzach, ja na pewno przeczytam. Ja lubię czytać wasze komentarze, więc wiecie, dla mnie to czysta przyjemność. I też chcę, żeby dla was była czysta przyjemność oglądania moich filmów. Też od razu na samym starcie powiem wam taką jedną rzecz, a bardziej poprosi, chcę was prosić o jedną rzecz. Zostawcie lajka, suba, no i oczywiście walnijcie dzwoneczek, żeby dostawać kolejne powiadomienia z filmów, tak? Bardziej powiadomienia z kolejnych filmów. Um, I co? I, i, I chyba tyle póki co. A, dołączcie też na mój serwer Discord, tam będziecie mieli więcej info.
Odnośnie wszystkiego, tak? Wchodzicie tutaj i macie, proszę bardzo. Zacznijmy od tych nudnych rzeczy, czyli ubrania, jakieś leki, jakieś szmatki, dynamitę,
Ale śmiesznie się palą. Zobacz, może to zapachowe.
Mmm, dynamite, pewnie włoskie.
O, takie świeczki!
farba, karteczka i farb, i, i pędzel, pędzel farby i ten, no dobra, nieważne. Tutaj macie też napoje różnego rodzaju, o, flary, takie inne duperele. Tutaj macie siekierkę, a i strzały. Fajne strzały one są, bo one potrafią zabić na strzała. Strzała potrafi zabić na strzała, widzicie? To jest moje logiczne myślenie i mówienie, tak? Dobra. Mamy już stąd chyba wszystko. Jeszcze się tak na wszelki wypadek rozejrzyjmy. Wszystko mamy. Chyba mamy wszystko. Dobra, idziemy stąd. Możemy jeszcze, jak chcecie, to sobie możecie tutaj elektronikę zabrać. I idziemy przed siebie na górę. A, chciałbym was też poinformować, że za niedługo na moim nowym kanale, który będziecie mieli w opisie i gdzieś tutaj będziecie mieli na ekranie pokazane ym, awatar, będzie odcinek z horror. To jest mój kanał, który poświęcam grom horror i będzie ich dosyć, myślę, sporo. Na razie już jedną grę mam, ale będzie na pewno po tym odcinku, więc spokojnie. Jeszcze macie czas na przygotowanie się. To jest ogólnie mój stary kanał. Starzy widzowie, starzy znajomi pewnie będą kojarzyć. To był Gabex, to był kanał Gabex i przerobiłem go na SarusG Horror, bo nie chciało mi się robić nowego kanału. A, schodzicie tutaj na dół, tak, tak, i tutaj macie właśnie te wejście po lewej zaraz, nie, za tym kamulcem. To nie te pierwsze, tylko te drugie. Dobra, teraz wychodzimy. No i to jest odnowienie, odnowienie mojego kanału, że tak powiem, od tego starego, ale na nowym. Zmiana nazwy i nowy content. Tam od razu mówię, nie ma family friendly, jak coś, więc młodzi widzowie, wchodzicie na własną odpowiedzialność, nie odpowiadam za wasze, was, za krzyki waszych rodziców na was, że oglądacie takich przeklinających youtuberów. Tu nie musicie się bać, w razie czego tutaj będę, wiecie, um, cenzurował. Um, ale na tamtym to, wiecie, strzeżcie się. <laughs> Dobra, um, idziemy teraz szukać jakiejś fajnej miejscówki na naszą bazę. Gdzieś blisko wioski, oczywiście, żeby nie było za łatwo. Szukamy miejsca na bazę i te miejsce, ale piłek. Te miejsce zrobimy. Papa. Chyba w tę stronę się szło? Nie w tę stronę się szło? Nie, chyba w tę stronę się szło. Tak, to tutaj było chyba. A jak nie, to i tak was oszukam. Nie, to to miejsce, dobra. Nie oszukam was jednak. Bo już nie muszę oszukiwać. To jest te właśnie bardzo fajne miejsce, co mi się podobało. Na domek.
Wiecie co, zróbmy sobie od razu łuk. Dobra, mamy drugiego lizarda, to przynajmniej będziemy mieli jedzenie. Myślę, że tutaj będę bardziej rozgadany, jeżeli chodzi o prowadzenie tego, tych, tej serii bardziej. Znaczy mam przynajmniej taką nadzieję, że będę bardziej rozgadany. A póki co jestem. Stawmy sobie na razie tutaj nasz, że tak to ujmę, szałas. Żebyśmy mieli... Dajmy go na dół może. O tak. Dobra. Dobra, mamy dwa króliki od razu. Dobrze, że się zbugowało ten kamyczek. To przynajmniej będziemy mieli skórę i mięso. No i właśnie jeszcze miałem też powiedzieć wam na temat tego, dlaczego tak długo nie było filmów. Nie chciało mi się. <laughs> Szybka odpowiedź, co? Nie spodziewaliście się pewnie tego. Ja też nie. Um, ale teraz tak poważnie. Dlaczego mi się nie chciało? Bo tak, tydzień czasu miałem szkolenia i chciałem nagrywać, ale jakoś nie miałem zbytnio kiedy i jak. A jeszcze w międzyczasie mi się przecież zepsuł komputer, to też już mnie zdemotywowało, bo w ogóle, a tam, no nieważne, ja się szybko demotywuję, jeżeli jakąś głupotą. A później dosłownie kilka dni po tym wszystkim, jak się komputer już, jak już naprawiłem tego kompa, wszystko popobierałem i tak dalej, to ym, zachorowałem, to dosyć mocno, bo miałem kowida. Możecie wierzyć bądź nie, miałem kowida, rzekomo. Ja nie wiem, co mam o tym myśleć tak szczerze, czy miałem, czy nie miałem. Stwierdzam, że zostawię to bez komentarza. Lekarze mi powiedzieli, że COVID dalej nie je, nie jest aż tak groźny jak wtedy, no ale dalej jest, tak? I myślę sobie, no cóż, no spoko, no to co, no to od, muszę po prostu, jakby to powiedzieć, przechorować to i później będzie git, tak? I tydzień czasu mnie trzymało. Dobrze mówię? Tydzień czasu? Tak? Ten COVID. No, no to, to widzicie, macie potwierdzenie. Z tydzień czasu mnie trzymał ten COVID. Teraz, czekajcie, bo musimy tutaj dobrze wymierzyć. Tutaj. No mi teraz, kiedy już wyzdrowiałem, czuję się lepiej, nie jest mi tak y, słabo jak wtedy było, to właśnie postanawiam wrócić do was, drodzy widzowie. Cieszycie się pewnie takie bardzo jak ja. Ja się akurat cieszę, a wy to nie wiem, czy będziecie się cieszyć, czy nie. A, wiecie co zapomniałem? Nie zabrałem kości z tych baboli, co złapaliśmy. O kurde, ale się wywaliłem do góry. Nie zapaliśmy, nie zabraliśmy tych kości z tych kanibali. Troszeczkę cieniutko, krucho, ale to nic. Mamy sto czterdzieści cztery kłody, dwadzieścia sześć patyków i sześć liści. Okej, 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 okej. No to liście mamy tu. Kłody mamy wokół. Tyk, tyk, o, zjedzmy sobie od razu jagódki. I wróćmy teraz tutaj.
Nie wiem, jak się robiło na ten. Myślałem, że to kanibale. Się wystraszyłem. Dawno nie grałem w The Forest ogólnie, dlatego możecie się trochę zawieść moją wiedzą o tej grze. Coś tam mniej więcej pamiętam, ale nie wszystko. Już zdążyłem, zdążyłem zapomnieć. Najgorsze to, najgorsze jest to, że nie mamy tutaj zbytnio takich krzaków z tymi patykami, nie? Musimy je szukać wszędzie. Okej, mamy już pełno. To chodźmy tam. Oczywiście postać głodna, zmęczona. A nie, głodna nie jest, ale zmęczona. Dosłownie chwili machania siekierką. Dobra, szybko, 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 jazda, jazda, jazda. No, ten najlepszy cel, mi się wydaje, że to jest najlepszy cel akurat na odcinek, to już mamy osiągnięty, czyli zdobycie no, najlepszej siekiery w grze. Zapiszmy sobie grę. Pod pierwszym slotem to jest właśnie ten slot, który właśnie zapisałem ten save z wami. Jak grałem poprzednio, w cudzysłowie z wami, bo to nie był udany odcinek niestety. Teraz mam nadzieję, że wszystko będzie git. Jak nie, no to się popłaczę. Ym, dobra. Gra mnie strasznie zagłuszała ogólnie, nie? I też mi coś się zacięło, nie wiem, czy to przez tylko na The Forestie tak jest, czy w innych grach też, ale nie pokazywało mi w ogóle, że ścieżka dźwiękowa The Foresta się porusza, no nie? Czyli tak jakby Streamlabs nie wyłapywał yy, gry. Ale mam nadzieję, że zadziała tym razem. Judasz przyszedł. No, pij. Drugi. Dobra. Dobra. Ups. Sru. Leżeć. Drugi. Gdzie ten drugi? Tam gdzieś poszedł. A, szybko poszło. Dobra, idziemy dalej. Zapomniałem, o czym mówiłem, bo mnie przestraszyli. Znaczy, nie, nie przestraszyli mnie, bardziej mnie rozproszyli. Patyczki, halo, gdzie jesteście? Patyczki. No nie chcą ewidentnie się pokazywać, wstydzą się na odcinkach, wiecie, o co chodzi. Dobra, ale teraz zajmiemy się poważnymi rzeczami, czyli właśnie budowaniem naszego podłoża do domku, jeżeli tak to można nazwać. Chyba można. Coś się tutaj chyba zbugowało, nie? Jezu, co tu się stało? Co tu się od nie pawliło? Patrzcie, jaka dziura. I w sumie... A nie, dobra, bo to jest zrobione tyle. Okej, nieważne. Judasz, wracaj! Oj, zapomniałem o ziomeczku tutaj. No nic. Daj mi to. Ale łeb ze mnie, nie? Za szybko robię, a za późno myślę. Dobra, jeszcze raz. Kurde, ja myślałem, że uda mi się spalić tego tak. Poczekaj.
Ajdź. Ajdź, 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 ajdź. Aj, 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 aj. Jaram się. Ech, zostawcie lajka za to, że się podpaliłem. Znaczy co? No kamieni to od groma jest. O, ciu, ciu, ciu. Daj potyka. Patyś. Mamy patysia. Dawaj. Wiecie co, widzowie, ja może, żeby was nie zanudzać, to wrócę do was w jakimś ciekawszym momencie, a na ten moment... A na ten moment ja zrobię cięcie, żebyście się nie musieli zanudzać tym, jak ja buduję i łażę w tej wewte, żeby, wiecie, zbudować to, nie? Ej, od razu was, widzowie, zapytam, tak z czystej ciekawości, bo nie jestem pewny tego. Czy ten powiadomienie o tym, że mam krew na sobie i mogę dostać zakażenie jakiekolwiek, to jest prawda, że jak postać może nam się zakazić? Nie spotkałem się jeszcze z czymś takim, żeby mi się postać zakaziła. Żebym miała zakażenie, o tak. Weźmy sobie strzały od razu zróbmy. Ja mam patyków, tak. Skleroza. No, więc możecie mi napisać yy, w komentarzach. Jezu, błagam, widzowie, powiedzcie mi, że ta postać nie będzie się później aż tak szybko męczyć, bo jeżeli tak naprawdę tragedia. Yy, zebrałem patyki na nasze sanki. Mi się, też znalazłem kilka walizek, których nie otworzyłem. Więc też mi się wydaje, że git. Iś. Ale się wystraszyłem, nie? Jakie to było nagłe. A co to? Krzaczek pewnie jakiś, nie? Tak, krzaczek, dobra. Chodźmy teraz z tymi sankami pod drzewo. A bardziej, ja idę. A wy wrócicie, jak już będzie wszystko gotowe. Dobrze mówię? Chyba dobrze mówię. Widzimy się po prostu, jak już będzie gotowy domek. Bardziej jego podstawa. Dobra, napijmy się tej wody. <laughs> Czekałem na tę chwilę. Dobra. Widzimy się za niedługo. Wiecie co, widzowie, mam plan, jak tutaj zrobimy? Bo widzę, że to drzewo to jest naprawdę ciężkie do przewożenia, no nie? I wykminiłem taki plan, żeby zrobić tyrolkę. Jeżeli chodzi o drewno, to drewno będzie nam się od razu zsuwało na górę chyba. Jak się nie mylę, oczywiście. I będzie tutaj stała, wiecie, wieżyczka z tyrolką, która będzie prowadziła tam na dół i będziemy mogli sobie tam drzewo zsuwać na górę spokojnie. Jeżeli to tak działa, mam nadzieję, że tak działa. To bym sobie siekierę wyciągnął w ogóle, ty. Dobra. Zostało jeszcze siedemdziesiąt osiem kłód, więc trzymajcie kciuki, żeby szybko wyszło. Dobra, widzowie, tutaj już mamy noc. Jak widzicie, drewna nie ubyło, ale patrzcie, zrobiłem już tutaj taką podsadzkę na tyrolkę, bo okazało się, że tyrolka jak się postawi z, z dołu na górę, nie działa. No, tak jak myślałem, ale wolałem sprawdzić. I muszę zebrać jeszcze te drzewo, żeby tutaj ta winda działała. Będzie nam, będziemy mogli tutaj drewno na górę dawać, nie? I tutaj będziemy wchodzić i stamtąd będzie tyrolka na tamtą stronę, więc mam nadzieję, że zadziała wszystko tak, tak jakbym tego chciał. Miejmy taką nadzieję. Dobra, widzowie, jestem z powrotem i dobra, dowiedziałem się, Tyle, że po prostu najprawdopodobniej za wysoko była ta tyrolka i nie leciała w dół, tylko po prostu ona ma lecieć w dół. Ona nie ma lecieć w górę, żeby poleciała tam do, do domku naszego. Więc prawdopodobnie musimy wejść teraz tam na górę, na naszą tą platformę. O, dawaj, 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 dawaj. Dobra, mamy to. I musimy wejść tutaj. Tą naszą tyrolkę postawić. No, przestań się bugować. Troszeczkę ją tak obrócimy. No, może być. Bo, o tak, dobra. I teraz musimy zejść bezpiecznie na dół, żeby nie zdechnąć. Dobra. I teraz musimy ją dać tak, żeby ona właśnie była o taką w dół, nie? Ona nie może być tak w górze, tylko ona musi być w dół. Czyli musi być niżej niż poziom naszego, naszego, naszej tej wieżyczki, nie? I uwaga, chwila prawdy. Działa. Już widzę, że działa. Uj, za dużo. Nic klik. Ale dobra, mamy to. Tyrolka działa. Mamy już tyle rzeczy zbudowanych w ciągu jednego odcinka zbudowanych dla was. O. Mm, dobra, drzewo widzę, że nie spada. Ptaszek? Ptaszek. Hy. Nie ma. Dildo. Nie mogę go wziąć, bo... O. Dobra, zjeżdżamy na dół i kolejne drzewo zbieramy. Więc no, ja się zbieram do zbierania i będzie git tym razem. O, superancko, teraz to idzie. Teraz ja bym poszedł na dół. Jasny gwint, no jak zawsze muszę za szybko pójść. Leć. Leć. Będę wam takie, wiecie, scenki, jak coś już ciekawego będzie się jakby działo, albo właśnie coś w stylu właśnie, właśnie coś w stylu właśnie. Coś w stylu właśnie naszego puszczania drewna w dół, że tak to nazwę. I wiecie co w sumie, ja chyba zakończę ten odcinek, żeby nie był za długi dla was. I dla mnie za długi do montowania i tak będzie dla mnie długi, pewnie z godziny trwa. trwa. Dlatego widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że będzie niedługo, za niedługo i że będzie wszystko w pomyśli naszej, mojej i waszej. Um, zostawcie lajka, suba, walnijcie też dzwoneczek dla zasięgów i żebyście mieli, wiecie, więcej powiadomień o, o różnych rzeczach, tak? Czyli jakieś posty, czy na przykład odcinki nowe. E, widzimy się w następnym, trzymajcie się, bye.